P K N ORLEN zgodnie z zapowiedzią uruchamia automaty paczkowe. Od połowy listopada działa około trzysta automatów paczkowych. Są one dostępne siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dodatkowo klienci mają trzy dni na odbiór paczki.
Usługa ORLEN Paczka wystartowała pod koniec września. P K N ORLEN konsekwentnie inwestuje w jej rozwój. W kolejnych latach planujemy dalszą, intensywną rozbudowę sieci punktów odbioru. Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie można skorzystać z około dwóch tysięcy automatów paczkowych na terenie całego kraju oraz punktów partnerskich. ORLEN Paczka to ważny projekt, który wpisuje się w plan rozwoju naszej działalności detalicznej, mówi Patrycja Klarecka, członek zarządu P K N ORLEN do spraw sprzedaży detalicznej.
Automaty paczkowe działają także w Płocku. Na chwilę obecną w mieście znajduje się pięć takich maszyn, które ulokowane są przy stacjach ORLEN, przy ulicy Chemików siedem, Wyszogrodzkiej sto pięćdziesiąt, Kolejowej czterdzieści sześć, Łukasiewicza piętnaście i Wyszogrodzkiej sto dwadzieścia trzy. Automaty paczkowe to jednak nie jedyna forma nadawania i odbioru paczki oferowana przez P K N ORLEN. Sieć ta obejmuje obecnie około tysiąc sto stacji ORLEN, ponad tysiąc kiosków ruchu oraz cztery tysiące punktów partnerskich w całej Polsce. Dostrzegamy ogromną szansę wynikającą z rozwoju e-commerce i zmiany nawyków w dokonywaniu zakupów, dlatego inwestujemy w rozwój usług nadawania i odbioru paczek pod marką ORLEN Paczka. To ważny projekt biznesowy, który wpisuje się w ujęty w strategii ORLEN dwa tysiące trzydzieści rozwój segmentu detalicznego. Oferujemy klientom dostęp do ponad sześciu tysięcy punktów nadań i odbiorów paczek, w tym także automatów paczkowych, których liczba będzie systematycznie rosła. W ten sposób będziemy pozyskiwać nowych klientów, co przyniesie nam realne korzyści biznesowe. Wzmocni także naszą pozycję na rynku e-commerce, jednym z kluczowych dla polskiej gospodarki, którego wartość przekracza w Polsce już sto miliardów złotych, mówił Daniel Obajtek, prezes zarządu P K N ORLEN. W kampanię promującą ORLEN Paczkę zaangażowany jest Robert Kubica. Wszystkie informacje na temat nadania i odbioru przesyłek w punktach, na stacjach oraz w automatach pocztowych znaleźć można w bezpłatnej aplikacji ORLEN Paczka.